Proszę panią Lucynę Biskup, skarbnika miasta, o wprowadzenie do tych dwóch projektów uchwał, do prognozy i do uchwały. I ja myślę, że również dyskusja będzie do tych dwóch projektów uchwał, a będziemy głosowali osobno, już we właściwej kolejności.
Szanowni Państwo, w planowanym na rok i przedłożonym Państwu do oceny projekcie budżetu miasta planowane dochody stanowią kwotę 76 446 175 zł, z czego dochody bieżące to kwota 57 260 413 zł, a dochody majątkowe to kwota 19 185 762 zł. Na realizację zadań z zakresu administracji rządowej miasto otrzyma środki w wysokości 5 131 280 zł. Dotacje otrzymane od innych jednostek samorządu terytorialnego na zadania realizowane w drodze umów lub porozumień stanowią w budżecie kwotę 1 287 000 zł.
Ja bym tego trochę zatrzymał, ani zrobić mi zdjęcie siebie razem z twoją zwiarni i później bym podał maila, żeby mi przesłać.
Dochody z tytułu wydawanych zezwoleń na sprzedaż alkoholu stanowiły będą kwotę 500 tysięcy złotych, a dochody z tytułu opłat i kar za korzystanie ze środowiska to kwota 50 tysięcy złotych.
Cały swój może. Może nie musi być duży.
Zestawienie tych wartości, czyli zestawienie wszystkich dochodów według działów gospodarki narodowej z podziałem na dochody bieżące i majątkowe przedstawia załącznik numer 1 do uchwały budżetowej.
Dzięki.
Natomiast jeśli chodzi o wydatki, planowane wydatki na rok 2014 to kwota 83 818 175 zł. Wydatki bieżące w budżecie będą stanowiły kwotę 57 255 413 zł, a wydatki majątkowe to kwota 26 562 762 zł. Na realizację zadań zleconych miasto wyda 5 131 280 zł. Dotacje dla innych jednostek na realizację zadań na podstawie porozumień stanowią kwotę 11 131 zł. Na zadania z zakresu przeciwdziałania alkoholizmowi miasto przeznaczy kwotę 470 tysięcy, a na przeciwdziałanie narkomanii kwotę 30 tysięcy złotych. Wydatki na ochronę środowiska to kwota 50 tysięcy złotych. Zestawienie tych danych przedstawia załącznik numer 2 do uchwały budżetowej. Proszę Państwa, deficyt miasta wyniesie 7 372 000 złotych. W ciągu roku miasto dokona spłaty rat kredytów w wysokości 2 628 000 złotych. Spłata kredytów i deficyt miasta zostanie pokryty kredytem, który miasto zaciągnie w wysokości 9 milionów złotych oraz wolnymi środkami w wysokości 1 milion złotych. Wartości te zostały zestawione w załączniku numer 3 do uchwały.
Proszę Państwa, na koniec roku zadłużenie miasta będzie wynosiło 25 305 059 zł i 79 groszy. Wskaźnik zadłużenia w stosunku do dochodów będzie stanowił 33,1%. Zaplanowane w budżecie miasta środki na dotacje stanowią kwotę 5 623 184 zł i zostały zestawione w załączniku nr 4 do uchwały budżetowej. Na zadania inwestycyjne nieobjęte wieloletnimi programami inwestycyjnymi przeznaczono w budżecie kwotę 12 013 851 zł i zadania te zostały zestawione w załączniku nr 5 do uchwały budżetowej. Planowane wydatki inwestycyjne z udziałem środków unijnych stanowią w budżecie miasta kwotę 14 548 911 zł i zostały zestawione w załączniku nr 6 w pierwszej części. Na projekty realizowane jako zadania bieżące z udziałem środków unijnych w budżecie miasta zaplanowano kwotę 1 024 000 zł i te wydatki również zostały zestawione w załączniku nr 6. Proszę Państwa, dochody i wydatki własne jednostek oświatowych miasta będą stanowiły kwotę 1 819 306 zł i zostały również zestawione w załączniku nr 7. Dziękuję Państwu za uwagę i proszę o podjęcie tej uchwały. Dziękuję. To jeszcze, przepraszam bardzo, wszystkie te kwoty zawarte w budżecie na rok 2014 zostały zestawione w załączniku nr 1 do wieloletniej prognozy finansowej w wierszu dotyczącym roku 2013. Natomiast wszystkie przedsięwzięcia wykraczające poza rok budżetowy, czyli poza rok 2014, zostały również zestawione w wieloletniej prognozie finansowej w załączniku nr 2.
Dziękuję.